Dzień dobry się z Państwem w tym pięknym wrześniowym dniu. Mamy premierę iPhone'a 14 już za sobą. Ja od tygodnia korzystam z iPhone'a 14 Pro Max, więc można powiedzieć, że to będzie taka recenzja tego sprzętu po tygodniu. Przez ten czas udało mi się przetestować wszystkie najważniejsze funkcje i tak naprawdę wyrobić sobie opinię na ich temat. Także jeśli jesteście ciekawi, co mam na temat tego sprzętu do powiedzenia, to zapraszam Was serdecznie na materiał. A musimy sobie zacząć tak naprawdę od cen, bowiem w tym roku ceny iPhone'a 14, ale też 13 no poszły do góry i to całkiem sporo. Żeby to Wam dobrze zobrazować, to iPhone 14 Plus, czyli ten zwykły iPhone 14, tyle że z większym ekranem, kosztuje teraz więcej niż iPhone 13 Pro Max rok temu. Także widzicie sami, że no jest grubo. To wynika przede wszystkim właśnie z tych różnicy w cenach walut, tak naprawdę, szczególnie dolara w Polsce. Ale wiecie, no jest drogo, ten telefon zawsze był drogi, teraz stał się jeszcze droższy. iPhone 14 Pro Max w najtańszej wersji kosztuje 7200, natomiast ten model, który trzymam w ręku, kosztuje 10,5 tysiąca złotych. Naprawdę nie przesłyszeliście się, to jest telefon za ponad 10 tysięcy złotych. Także odpowiedzmy sobie na pytanie zadane w tytule, co potrafi telefon za ponad 10 tysięcy złotych. Na początek warto wspomnieć o tym, jakie są nowości wynikające z systemu iOS 16, a jakie są nowości wynikające z iPhone'a 14. Wynikające z systemu to przede wszystkim nowy ekran blokady, który możecie sobie modyfikować, możecie modyfikować czcionkę, różne widgety i tak dalej. Możecie oprócz tego wycinać troszeczkę intuicyjniej sobie rzeczy ze screenshotów. To działa bardzo fajnie. Do tego dochodzą też właśnie jeszcze nowości pokroju haptycznych wibracji podczas pisania na klawiaturze. Tego jest jeszcze więcej, ale pamiętajcie, że to są nowości, które możecie mieć też na starszych iPhone'ach i nie musicie dla nich specjalnie kupować nowego modelu. No i zacząć musimy przede wszystkim od takiej największej nowości tego sprzętu, czyli tak zwanej dynamicznej wyspy. Czym ona jest? Otóż iPhone po raz pierwszy od początku wprowadzenia notcha w swoich modelach, tak, w dziesiątce, pozbył się właśnie notcha na rzecz tej dynamicznej wyspy. Jest to takie wcięcie po prostu, które no, widzieliśmy już w sumie na telefonach z Androidem, ale teraz zostało ono jakby software'owo uzupełnione o różne ciekawe funkcje. Czyli przykładowo, jeżeli podłączycie sobie telefon do ładowania, to ta dynamiczna wyspa się rozszerzy, tam pojawi się powiadomienie o tym. Albo jeżeli na przykład będziecie pobierać coś z App Store'a i będziecie używać Face ID do potwierdzenia tego pobrania, no to pojawi się właśnie kwadratowe okienko Face ID. Tych funkcji jest tutaj sporo i chyba najciekawsze dotyczą wykorzystania aplikacji trzecich, znaczy systemowych, ale też firm trzecich do tego, w jaki sposób ta dynamiczna wyspa została tutaj rozwinięta. Czyli przykładowo, jeśli włączycie sobie Spotify'a i zminimalizujecie aplikację, to w miejscu tej dynamicznej wyspy pojawi się player, tak, ukryty pod tą dynamiczną wyspą. Będzie trzeba po prostu przytrzymać sobie palec, żeby otworzyć specjalny widget i będzie można sterować, powiedzmy, piosenką. Ale oprócz tego, obok tej aplikacji jednej można sobie włączyć drugą aplikację. Znaczy tak naprawdę na tej dynamicznej wyspie możemy mieć dwie różne dodatkowe apki, które działają właśnie na wierzchu ekranu, tak? Czyli powiedzmy, jeżeli włączycie sobie stoper, to będziecie mogli sprawdzić, ile już czasu minęło, albo może, jeżeli będziecie, na przykład dyktafon będzie Wam działał w tle, no to możecie sobie sprawdzić z tego poziomu, wiecie, jak przebiega nagrywanie, możecie zapauzować czy coś tam. No ogólnie powiem Wam szczerze, że ta funkcja naprawdę działa to świetnie, wygląda fantastycznie. Ogólnie to też trzeba, no myślę, że zauważyć to, ile tutaj pracy włożono, no bo mamy tutaj fajne wibracje haptyczne, mamy dużo animacji. Działa to naprawdę bardzo dobrze i płynnie. I myślę też w tym momencie, to muszę powiedzieć i pewnie już Wy też o tym pomyśleliście, że to będzie najbardziej kopiowana funkcja w wszystkich smartfonach wydawanych przez najbliższych kilkanaście, kilkanaście miesięcy. Tylko mam taką jedną obawę, mianowicie, że producenci smartfonów z Androidem zrobią to trochę na zasadzie haha, patrzcie, my też mamy, u nas też jest dynamiczna wyspa, tak? I wiecie, będzie to działać z jedną, dwoma funkcjami, albo w ogóle będzie działać to jakoś biednie i ten temat zostawią, będą promować to w komunikacji marketingowej, a w ogóle to nie zostanie rozwinięte. Tutaj właśnie u Apple'a widać, że ta funkcja jest bardzo dla nich ważna, ona będzie rozwijana o kolejne aplikacje i w kolejnych latach zobaczymy może jeszcze kolejne zastosowania. Trochę jak z Face ID było, tak? Kiedy Face ID wchodziło do iPhone'ów, to potem pojawiła się ta funkcja w niektórych smartfonach androidowych i co, ona umarła bardzo szybko, bo okazało się, że utrzymywanie i rozwijanie tej funkcji jest dużo droższe niż po prostu wprowadzanie czytników linii papilarnych. Także to jest naprawdę super funkcja. Tutaj duży plusik, chapeau bas właśnie dla Apple za to, jak to zostało rozwiązane. Drugą ważną nowością jest Always on Display. Ja wiem, już słyszę te podśmiechujki tutaj fanów Androida, czy może hejterów właśnie Apple'a, zależy jak to ująć, bo faktycznie Always on Display na Androidzie jest już dostępny od wielu, wielu lat, od pierwszych właściwie smartfonów z ekranami AMOLED. A tutaj u Apple'a pojawia się po raz pierwszy. I dlaczego właściwie po raz pierwszy? No, to wynika z faktu, że ten telefon dostał nowy, naprawdę świetny ekran, ale o tym jeszcze pogadamy później. Ten ekran może obniżać odświeżenie ekranu do 1 Hz, co oznacza, że na Always on Display ten ekran faktycznie działa z odświeżeniem raptem 1 Hz. I on wygląda w ten sposób, że jeżeli macie coś na ekranie blokady, właśnie jakieś widgety i tak dalej, to możecie sobie po prostu wyłączyć ekran, tak, i te wszystkie widgety one się pojawią potem na tym mocno przyciemnionym ekranie Always on Display. Minusem tego rozwiązania jest to, że tak naprawdę nie można go za bardzo edytować, kiedy tę edycję na smartfonach z Androidem widzieliśmy już naprawdę w bardzo rozwiniętej formie.
Poza tym ten ekran w trybie Always On Display dalej jest bardzo jasny i kiedy ten telefon leżał mi na biurku, a ja pracowałem, no to on jakby rozpraszał mnie to dosyć mocno, nie mogłem się do tego przyzwyczaić. Jeśli chodzi o baterię w tym kontekście, ogólnie nie ma tragedii, to znaczy czuć, że ta bateria gdzieś tam procenciki uciekają, ale dalej ten telefon wytrzymywał mi przez około półtora dnia na jednym ładowaniu. Można tutaj jeszcze troszeczkę zoptymalizować tę funkcję, można też troszeczkę ją rozwinąć o dodatkową edycję, może w przyszłych aktualizacjach iOS-a. Na razie to jest ciekawostka, z której możecie, ale nie musicie korzystać. Skoro już wspomniałem o ekranie, no to troszeczkę muszę rozwinąć temat, bowiem właśnie Apple chwali się, że jest to najlepszy ekran dostępny w smartfonach. No oczywiście ja nie wykonywałem żadnych pomiarów, natomiast warto wspomnieć, że jest to ekran z rekordową jak na razie jasnością. Mówimy o 2000 nitów. Oczywiście jest to wartość taka szczytowa, która będzie dostępna chociażby kiedy oglądacie sobie filmy z Dolby Vision, ale również podczas słonecznego dnia faktycznie ta jasność będzie wysoka i nie będziecie mieć problemu z odczytywaniem różnych treści. Ten ekran właśnie może minimalnie schodzić do odświeżania na poziomie 1 Hz, co jest też bardzo dobrym wynikiem. No i dzięki temu właśnie też może sporo energii zaoszczędzić właśnie w takich momentach jak chociażby działanie Always On Display. No i do tego oczywiście muszę jeszcze wspomnieć o adaptacyjnym odświeżaniu maksymalne 120 Hz. To było też w iPhone'ach 13 Pro oczywiście. Generalnie ten ekran jest faktycznie bardzo dobry, tutaj nie można się do niczego doczepić. No teraz pogadajmy chwilę o aparacie, bo myślę, że coś trzeba tutaj pewnego uściślić, bo Apple troszeczkę namieszało. W tym modelu mamy nową matrycę 48-megapikselową. Jest to duży skok w stosunku do matryc 12-pikselowych, które widzieliśmy w ostatnich kilku iPhone'ach. Natomiast co może Was zdziwić, to ten telefon wypluwa tak naprawdę i tak fotki 12-megapikselowe. Dlaczego tak się dzieje? No dlatego, że ta większa matryca przede wszystkim miała służyć temu, żeby aparat iPhone'a dostawał jeszcze więcej światła, sensor działał szybciej, tak, żeby te zdjęcia się szybciej robiły, żeby szybciej łapał autofokus i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, ja generalnie nie jestem tutaj technicznym mistrzem fotografii na tym etapie, ale no kupuję to, tak, bo te fotki w rozdzielczości 48 megapikseli tak naprawdę mało komu są potrzebne, a zresztą jeżeli byście chcieli mieć takie fotki, no to i tak możecie sobie zrobić fotki właśnie w rozdzielczości 48 megapikseli w formacie ProRAW, tylko że te pliki będą ważyć potem po 60-70 megabajtów, więc nie wiem, czy chcecie to robić. I faktycznie, jeśli chodzi o samą jakość zdjęć, no to tutaj, no co tu dużo mówić, no to dalej jest tak bardzo wysoka półka, bardzo, bardzo konkurencyjna, jeśli chodzi o takie topowe modele z Androidem. Zdjęcia mają dużo światła, widać tutaj naprawdę dużą robotę, którą wykonuje oprogramowanie, jest naprawdę super, szczególnie jeśli chodzi o głębię ostrości i faktycznie o też kontrasty. Te zdjęcia mają bardzo dobre takie odwzorowanie kolorystyczne. Aparat na selfie z kolei dostał w tym roku autofokus i tryb filmowy znany z iPhone'a 13 Pro Max, co oznacza właśnie to, że mamy więcej możliwości dotyczących, wiecie, takiego sztywnego ustawiania sobie głębi ostrości. Moim zdaniem w tej przedniej kamerze to jest raczej ciekawostka, średnio widzę zastosowanie do tego, ale I słuchajcie, jak jest taka możliwość, to trzeba się tylko cieszyć. Nowości wideo to przede wszystkim nowa kamera, nowy tryb ruchu, czy tam akcji. Polega on na tym, że jakby iPhone wchodzi w taki tryb mocnej stabilizacji, troszeczkę obcina kadr, ale dzięki temu na przykład, nie wiem, jakbyście sobie jechali rowerem czy na deskorolce, no to ten aparat będzie utrzymywał wysoką stabilizację. Super, fajnie, tylko że no jakoś nie widzi mi się, że pojedziecie na narty i będziecie nagrywać iPhone'em za 10 tysięcy złotych, jak jeździcie na nartach, kiedy możecie sobie kupić po prostu GoPro, który będzie w tym się sprawdzał idealnie. Zanim przejdę do podsumowania, to jeszcze muszę wspomnieć o jednej bardzo ciekawej funkcji, mianowicie ten telefon dostał tryb wykrywania wypadku. Jeśli będziecie uczestnikami kolizji na drodze, to ten telefon zapyta Was, czy wszystko jest w porządku. Jeśli nie odpowiecie w przeciągu jakiegoś tam czasu, no to skomunikuje się automatycznie ze służbami. Na papierze wygląda to bardzo ciekawie, no bo jednak iPhone musi, wiecie, musi sprawdzić GPS, tak, że jechaliście z prędkością tam powiedzmy 60 na godzinę i nagle nie jedziecie wcale. Mikrofony muszą wyłapać jakiś huk, powiedzmy z poduszek powietrznych, także tutaj wiadomo, w tym momencie musi pracować wiele czujników naraz. Mam nadzieję, że nikt z Was nie będzie musiał tej funkcji przetestować, aczkolwiek no coś czuję, że na YouTubie pojawią się już stosowne filmiki, a może już się pojawiły stosowne filmiki na ten temat. No dobra, to przejdźmy do podsumowania. Także powiem tak, ogólnie w kontekście iPhone'ów zawsze jest ważna ta cena. Powiem Wam szczerze, że mi się już co roku nie chce o tym gadać, bo co roku mówię właściwie to samo, że iPhony są za drogie. Tak, iPhone 11 był za drogi, 12 też był za drogi, 13 też był za drogi, a 14 jest jeszcze bardziej za drogi. No jak widzicie, przez te kilka lat się w sumie w tym temacie niewiele zmieniło. Ja nie mogę nic z tym zrobić, nikt z tym nie może nic zrobić tak naprawdę. Możemy tych telefonów po prostu nie kupować, jeśli nam się nie podobają. Dlatego powiem Wam tak, to będzie taki mój disclaimer powiedzmy. Jeżeli naprawdę Wy uważacie, że macie takie pieniądze na ten telefon, czyli ten powiedzmy minimum 7000 ponad złotych i chcecie sobie go kupić, to już jest Wasza sprawa, jakby ja tutaj nie podejmuję decyzji za Was, tak? Natomiast czy warto? No, w kontekście ceny się nie wypowiadam, broń Boże, bo nie wiem, tak? To jest kwestia indywidualna, tak powiedziałem przed chwilą. Natomiast jeśli chodzi o sam sprzęt jako sprzęt, to muszę przyznać, że tak naprawdę jest to najbardziej kompletny iPhone ze wszystkich dostępnych do tej pory na rynku. Kompletny w jakim sensie? No w takim, że co roku właściwie na coś narzekałem. Czyli tak, powiedzmy, narzekałem na to, że na Androidzie jest Always on Display, na iPhone'ach nie ma, teraz jest. Narzekałem na to, że nocze są wielkie w iPhone'ach, kiedy w Androidzie się tego pozbyto. Notcha już jako tako nie ma i zrobiono z tego fajny feature, tak? Albo narzekałem na to, że Face ID nie działa w maseczkach, no już od jakiegoś czasu działa w maseczkach. No do tego dochodzi rewelacyjny ekran, świetny aparat, bezkonkurencyjne wideo, naprawdę tutaj można powiedzieć, że iPhone odleciał pod tym względem. Największym problemem dalej jest tak naprawdę ładowanie, tak, bo tutaj mamy max ładowanie 35 W, gdzie konkurencja pod tym względem już odleciała. Jeżeli powiedzmy korzystacie z iPhone'a 11 czy 11 Pro i myślicie o przesiadce, to tutaj zobaczycie sporo różnic i myślę, że pod tym kątem warto. Jeśli macie 12 czy 12 Pro albo 13, 13 Pro, to nie bierzcie, to są telefony, które dalej są świetne. Jeśli macie telefon z Androidem na co dzień i myślicie o tym, że fajnie by było w końcu przesiąść się na iOS-a i właśnie tak jak jeszcze raz wspominam, pieniądze nie grają roli, to ten telefon będzie faktycznie taką dobrą próbką tego, co iPhony potrafią, bo tak jak mówię, no, w tym momencie to jest telefon, który faktycznie na iOSie z tych iPhone'ów, no, w którym już można powiedzieć, że jest bardzo konkurencyjny w stosunku do takich najlepszych modeli na Androidzie. Tyle ode mnie, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że rozwiałem Wasze wątpliwości dotyczące najważniejszych funkcji tego telefonu. Piszcie w komentarzach, co Wam się najbardziej podoba, co Wam się nie podoba. Zostawiam komentarze dla Was i się żegnam. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa!